Zacznijmy od czegoś wyjątkowego. To pasek Lion, model zabudowany, który od razu robi efekt. Każdy z nich ma szeroką, elastyczną gumę i biżuteryjną klamrę z głową lwa, więc pięknie podkreśla talię i dodaje stylizacjom charakteru. Sprawdzi się do sukienek, swetrów, spodni, a nawet do kurtek. To taki dodatek, który naprawdę podnosi całą stylizację na wyższy poziom. Pierwszy kolor to czarny ze złotą klamrą, klasyk, który pasuje do wszystkiego i robi najmocniejszy kontrast. Drugi wariant to srebrny błyszczący ze srebrną klamrą, idealny, jeśli lubisz chłodne, eleganckie akcenty i delikatny połysk. Trzeci to złoty błyszczący ze złotą klamrą, biżuteryjny, bardzo efektowny, świetny do stylizacji wieczorowych. I ostatni beżowy ze złotą klamrą, subtelny, codzienny, ale wciąż z wyraźnym, ozdobnym detalem. Każdy pasek ma regulację po obu stronach, więc łatwo dopasujesz go do swojej sylwetki. Jeśli szukasz dodatku, który naprawdę robi różnicę, to ten model sprawdzi się perfekcyjnie.